Jak byłbym rybą, to chciałbym być krumpiem. Cześć wszystkim, witajcie na kanale A M S Fishing Team. Z tej strony oraz Michał.
Artur?
W dalszym ciągu bawimy się feederem, w dalszym ciągu staramy dobrać się do białej ryby. I wiecie co, dzisiaj bez zbędnego gadania i, i bez jakiegoś dłuższego wstępu, bez mieszania zanęt i pokazywania.
Choć tak i tak to pokażemy.
Ale tylko tak wiecie, ciupkę, ciupkę, ciupkę. Po prostu relaks, po prostu chill i po prostu odpoczynek.
Jesteśmy na półwyspie.
Tak, to jest nasz półwysep, zobaczcie, jaka super główka, naprawdę miejsce bajeczne.
Mega główka. Chyba jedyna, która się ostała na Nogacie w takim stanie. Jak ktoś o nią dba, pozdrawiamy gospodarza tej główki. Jest mega czysto, jest stół, brakuje z krzeseł, ław, ale o, parasola takiego, wiecie, jak to się nazywa?
Tak, pozdrawiamy serdecznie. Wiem, no dokładnie, taka pergola, o.
Wie, wiata parasol. Taka pergolka, tak, żeby zasłoniło to nas przed wiatrem. Rewelacyjne miejsce. Dziękujemy tej osobie, która dba o to.
Jesteśmy dzisiaj nad Nogatem, ale ostatnio byliśmy na żuławskiej rzece Balewka i tam też trochę połowiliśmy. No ale brawo!
Tak to nie.
Z dobre, z dobre pół godziny siedzimy, co?
No i tak mówiłem, że tak będzie.
Fajna płoć.
Jest. Straciłem.
Fajna płoć. Znaczy fajne, to znaczy po pół godziny wszystko, wszystko w moich oczach jest fajne. Czyli mówisz, że warto powrócić do...
Nie wiem, ja, ja nie zmieniam.
Fajnie.
Papa. Mm, jako pierwsza rybka dostała buziaka.
Gratulacje.
Fajnie. Zdziwiony, że rybę złowił, co?
<laughs> No, znaczy, znaczy ja tam nie jestem zdziwiony, bo ja wiedziałem, że ty złowisz na pewno prędzej niż ja. Kurczę, ale powiem wam, że dzisiaj naprawdę ciężko. No nie wiem, z półtorej godziny siedzimy.
<laughs> Maleństwo. Ale siedzimy.
<laughs>
Ale płoteczka najważniejsze.
Ważne, że płoć, a nie krąp.
Fajna, zdrowa, ale szorstka.
Szorstka?
No.
Może w tarle?
No.
Artur trzy, Michał zero.
Aj tam, aj tam. Co to za rybka? Uuu.
Płoć. Tutaj będzie chociaż ręka mi śmierdziała.
Tak.
Płoć. Hops.
Maleństwo.
Ale to tak jesteśmy lepsi niż ten pan, co go mijaliśmy. On mówi, że nic.
Mów, mów, mów o sobie, dobrze? Mów o sobie.
No i ja tam jeszcze wiesz, no.
Bo jeśli chodzi o ryby, to... O rybki.
Będzie potrzebny podbierak?
Nie wiem, chyba nie. A, wyszło, ale... Nie wiem, zaczęło współpracować, na początku nie chciało.
No ale walczy ładnie.
A teraz pędzi jak... Jak szalony. Krum!
A bo to krąp!
O, oto i on.
Poczekajcie. O, oto i on jest. Dobra, to zwijamy się na razie. To ja tam takich nie chcę łowić. To...
No, ale poczekaj.
<laughs> Artur znowu ciągnie rybę.
Ryb. O, spadła.
Spadła?
Spadła sobie, wzięła.
To, to jednak nie ciągnie. Tak jak widzieliście, no na Balewce coś udało się złowić, jednak były to bardzo małe okazy, ale plusem, dokładnie, były to płotki.
Były to płotki.
Krąp zdarzał się dosyć rzadko, więc no jest to duży plus, ponieważ jak wiecie, te krąpie tutaj w naszych rzekach no atakują nas niemiłosiernie. Po Balewce odwiedziliśmy naszą ukochaną rzekę Elbląg w centrum miasta, no i tam był już prawdziwy festiwal. Jest jakiś agresywny krąp, Artur. Tak mi wyrwał wędkę, że nawet na tej swojej twardej szczytówce czułem to wszystko. Widziałem. O! <laughs>
Nieźle.
Krąp.
No, drobnica już weszła. Zły znak. Tak mi się wydaje. Relaksik jakiś.
Co siedzi?
Siedzi. Ładny krąp. Fajnie wybarwiony, bo tamte to są jakieś dziwne były. O, o Jezu, głos. Głos ja mam.
Co mamy, dublecik? No to dublecik pewnie... Opa, gołąb. <laughs> Dublecik krąpiowy. O, malutki.
On co chwilę ciągnie ryby. Zobaczcie, jak tam się gnie. O ty, ale mi napierdziela.
No widzisz. Wymęczyłeś w końcu.
Chciałem tu kolegę ładnie dograć, a krumpi nie dał.
Zajmij się swoim hakiem. O. Zaraz to
Tylko fajnie by było, jakby ta płetwa pomarańczowa zamieniła się w taką siwą. Krumpik. To to Artur, ile przez te dwie godziny tych krumpi nawalimy? dziesięć, dziesięć to już jest. Kurczaki.
Kurczę flek. Taka agresja w tym zdaniu była, że to. Oj.
Uuu! To prawie taki trochę leszcz. O, zobaczcie. Jest krumpik, ale to mówię. Ja tu dzisiaj nic innego nie przewiduję. Kolejny krump?
No raczej tak. Żeśmy sobie je wręcili, to je mamy.
O,
Ole. Pio krum. Krum pio. Szarp. A nie, no ładny jest.
Gotowy?
Tak. <clears throat> Podbierakowy, ale... Widzę, sz- szczytówka daje radę, wędka też. A! Nie będę męczył rybek. Krumpie, takie... Krump po elbląsku.
Zobaczcie, Artur, mistrz krumpi. Artur, ja ci powiem tak, ja bym na twoim miejscu rozpracował te krumpie, już roz, zaczął rozpracowywać te krumpie przez całe życie swoje. I zostać mistrzem krumpi.
Ta, oj, oj, oj.
Krumpie, to co dzisiaj? W śmietanie, w galarecie, w occie? Ciekaw jestem, czy krump to jest nasza rodzima ryba.
Chyba tak.
To się wiesz, na przykład występuje w Amazonce. <laughs> Kolejny bardzo emocjonujący hol. A zobaczcie, jakbyście chcieli połapać sobie krąpi, to zapraszamy nad rzekę Elbląg.
Pusto.
Jest to istny raj dla tej pięknej, szlachetnej, bardzo dobrej w kuchni rybie.
Chodźcie.
Ryby. Po prostu coś wspaniałego. Jestem przeszczęśliwy, że mogłem dzisiaj złowić tyle krąpi. O i jeszcze, zobaczcie, jeszcze, jeszcze jeden dojdzie do galarety.
Brać, zabierać, nie żałować. Nie żałować sobie.
No wypuszczamy nasze szlachetne ryby. Niech rosną, niech dorastają do tych trzydziestu kilo. No i niech nie dadzą się już nikomu złapać, nie?
Szkoda takiej ryby.
Szkoda takiej ryby. Trzymajcie się. Bye bye. Zobaczcie, nie chcą odpłynąć. Jak widzieliście, rzeka Elbląg to po prostu krump za krumpiem. Pewnie coś robimy źle, pewnie coś robimy nie tak, że nie potrafimy zwabić innej ryby w łowisko. No i kończymy naszą taką trzydniową przygodę z feederkiem na Nogacie. Na tej właśnie fantastycznej główce, na tym takim półwyspie. No i tu również będziemy starali się dobrać do jakiejś białej ryby innej niż krump. Coś się dzisiaj będzie działo. Ja ci to mówię. O!
Ale
Siedzi czy nie?
pusto.
Aj. Ale zaczynamy dzisiaj.
Nie.
Jest, no widzisz.
Maleńki.
Zaczynamy dzisiaj na ostro, bo to po pięciu minutach. Pu, pu, pu. Ja branie bardzo daleko, Artur branie bliżej, ale czy to krump, czy to płoć? Mnie to najbardziej interesuje.
Krump.
Cholera jasna.
No w Nogacie też krump jest.
Dobra, to trzeba już ciąć.
E. Puść to. A nie, nie jest pusto. Jest rybka. No, mój trochę większy krąp. <laughs> Ale tylko trochę. A te krąpie nas prześladują.
W każdym razie
Ale ten taki
to już takie lekciejsze.
na patelnię. O, zaczął walczyć. To to karaś?
O, co to jest?
To nie wiem. Nie no, krąp, ale taki, wiesz, ładny.
O, ładnie.
<laughs> Taki.
No nic, pokaż co tam złowiłeś.
No zobacz, jaki piękny krąp. Patrzcie. To jest największy dzisiaj. Zobaczcie, jak się do was uśmiecha. Hop, hop, hop. Michał, wypuść mnie.
O, do siaty.
Pokaż, co złapałeś.
No, pokażę.
No zobaczcie.
Takie rzeczy tutaj się dzieją.
To weź go zostaw, pięć dni do akwarium, na żywca będzie nam pierwszego maja.
No to zaraz na żywca postawię.
Kolejny karaluch na brzegu. Ale to kurde coraz mniejsze się... <laughs> Opat i boom.
Opat i bum.
No to czyli biorą, no. Kurde. <laughs>
Jakby było z czego.
Ja myślałem, że to płoć w pewnym momencie. Cholera.
To płoci to nie stało. To już wędka podskoczyła.
Tak? Artur holuje kolejną rybę.
Aj, może być większa.
To będzie większy krąp.
Tak. Będzie miał piętnaście.
Ale ten to przeatakował w locie.
Nie zdążyłem siąść. Ależ walec.
Ale waleczny, zobaczcie. Boże! To prawie jak leszcz.
Pięknie.
Ale to nie jest leszcz. Ale przed chwilą gadaliśmy o tych krumpach, nie? Że mogłyby takie brać.
Tak. No i jest.
No i mówisz, masz. Wiecie co, co cofamy, bo to jednak przed chwilą to nie był krump, tylko to był leszczyk.
Podleszczak.
Podleszczak, leszczyk, podleszczak to mały leszczyk. A co my tu mamy tym razem?
Chyba to samo. Ojej.
A nie.
A opór stawiałem, że to samo. No i to jest krump, bo no zobacz te czerwone płetwy.
Tak, tak, tak. Ale to mówię, mi się w słońcu wydawało, że ma to, nie?
No. No. Znaczy to też takie, wiesz co, no, no, no tutaj.
A jednak nie. Tutaj, nie? Ten miał jednak siwe płetwy. Teraz musi być coś, no. Coś jest. Co my tu mamy? Artur, złowiłem płotkę!
Wow!
Artur, złowiłem płotkę!
Gruba.
<laughs> No, płotka!
Jak Michał.
<laughs> Płotka! Ale fajnie! O, ale grubaśna. Nie byłem pewien, ale coś siedzi. I znowu nie walczy. Cóż za emocjonujący hol. Co to będzie, co to będzie? Nie mogę się doczekać, aż zobaczę. Co to tu mamy? Krump. Pokażę. O, akurat nie zdążyłem wymienić baterii. Ale jest pan leszczyk. Nie duży, ale leszczyk. Masz?
Masz?
Masz. To fajnie, że masz.
Nie masz.
Ja nie masz. A co masz?
Nie wiem.
Krumpia masz.
Walcz jak krump.
O, coś takiego, a normalnie wędkę wciągnęło do wody.
O, jest. Kompletnie nie walczył. Ale to te płoteczki i podleszczaki to były chwilowe. Przyszły pojedynczo, zobaczyły ile krumpi na łowisku i idziemy dalej. No to wiecie, te krumpie to jak ten, jak gołębie, jak chleb rzucisz. Jest rybka. Co mi krumpie powiesz? O la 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 la. Mm, nie wiem. Krump. Taka wielka ukleja. Może to śledź z tego, z Morza Bałtyckiego.
A już za parę dni tutaj na tej wodzie będziemy pływali swoją łódką w poszukiwaniu szczupaków, okoni i być może boleni.
I sandaczy.
Ha, sandacze.
Ale sandacze dopiero od czerwca.
Sandacze to troszkę tam.
Tak, tak, ale też tutaj są. No i to by było na tyle. Zaczynamy maj, więc zaczynamy przygodę ze szczupakami, okoniami, boleniami, w czerwcu z sandaczami. Do feederka powrócimy zapewne w wakacje. Jeżeli film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie pod nim łapkę w górę. Zostawcie również komentarz, bo to jest ważne dla zwiększenia zasięgów. I jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to koniecznie zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, zostawcie pod nim komentarz o treści szczupak. A my widzimy się z Wami już w maju, już ze spinningami, już z gumami, blachami, jerkami i mam nadzieję takimi potworami.
Z takimi szczupakami na pokładzie.
Trzymajcie się, na razie. O, czas wypuścić rybki. Pamiętajcie, nie dajcie się już nikomu złapać.